Siema, siemano! Y, Ja witam was, jestem Rolraq, witam was w kolejnym odcineczku z C S A. Y, tak, y, no i cóż, postanowiłem wypróbować nowy tryb, nie do końca pamiętam, to jest nie skrzydłowy, to jest... Nie pamiętam, nieważne. Czekajcie. Kurde. Ym... Nie do końca pamiętam, co to za tryb, ale myślę, że no, na odcinkach będę testował nowe tryby, challenge'iki robił, no i mieszał tryby, także dzisiaj odcineczek z tego czegoś, nie wiem co to do końca za tryb, ale spróbujemy to jakoś w miarę ugrać. Kurde, co? Kurde, ale nie mogę. Aj, dobra, zdjęliśmy jednego. Kurde. A, nie wiem. A, koniec, dobra, już. Ojeju, zdejmujemy jednego, musimy się jakoś podszkolić. Jedziemy z tym koksem. Nie wiem, <clears throat> ciągle przegrywamy, to jest, to jest... Yy, tak, yy, tak by the way, to gram w ten tryb pierwszy raz, także, także nie wiem, czy mi dobrze pójdzie, czy źle, ale wejdę na daszek, chociaż nie, czekajcie. Kurde, no chcę wejść. Zdjęliśmy ją? Go? Ją? By the way, co ja mówię? Dobra, wchodzę od góry. Ło, wygraliśmy X D, G G! Ale fajnie się w to gra, kurde! Ale kozak! A, zapomniałbym powiedzieć, to... A, w sumie nieważne. Nie, to taka informacja była z beta trochę. Kurde. Nie wiem, czy o czymś nie zapomniałem, ale... O cholera, o cholera. Nie, tam gościu kampi, nie. Czekajcie. Nie, no i sobie poszedł. Mm, aj, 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 aj. Przypomniałem sobie, jeżeli głośność byłaby za, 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 za głośna, czy tam zacina, to sorry. Nie testowałem tego, bo to w sumie nagrywam pierwszy odcinek. Wiem, że on będzie po tygodniu, ale to jest pierwszy z tych wszystkich, co nagrywam. Jeszcze Minecrafta nie nagrywałem w tym nowym roku, <clears throat> a to jeszcze ja to nagrywam jeszcze w dwa tysiące dziewiętnastym. Przecież wy to już będziecie w dwa tysiące dwudziestym widzieli.
Aj, kurde! Cholera! Aj, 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 dobra. E, jak widzicie, nie jestem... Z... Nie, nie grałem w ten tryb za długo, ale w ogóle y, muszę się wam pochwalić. Y, dostałem stopień y, tego. Y, a zresztą zobaczycie pod koniec, jaki mam stopień. Nie pamiętam dokładnie, ale nawet spoko jest ten stopień i już nie jestem szeregowym przynajmniej. Tyle fajnie, no. Cholera. Nie! Nie! No, nie wiem, czy tu się da zmieniać tryb. Kurde, pistolety, nie wiem, czy się da, nie obczaiłem jeszcze tego trybu, ale walić to. Już nie idę tamtędy. Już mnie obił chłop. O. A, nie! O! Sorry, że się tak rage'uję, ale no jak widzicie, nie idzie nam za dobrze, kurde. Dobra. Co mnie obijasz? Chyba go zdjąłem. Ale nie jestem pewien. Nie, nie zdjąłem go. Ale już zdjąłem. Dobra. Tam jest gościu, fuck. Nie widzę ich. Dobra. Jestem ostatni. Rozbroję. Ale dobrze idzie, ale dobrze, ale ja w to nie wierzę. Nie wierzę, sam zostałem trzech zdjąłem i jeszcze bombę rozbroiłem, widzieliście to? Ale, ale dobry mecz. Pistolet teraz. Ale dobry mecz, kurde. Wygrałem. Ale jest dobrze. Chyba nawet nie trzech zdjąłem, tylko pięciu albo czterech. Nieważne, kurde. Ah.
No i mnie zdjął, no super. Ach, ten Deagle mi, Dash Eagle mi się nie, nie podoba. Ten pistolet. Jakoś tak dziwnie strzela. Cóż, będę musiał się przyzwyczaić. To jest chyba moja w tej chwili broń jedyna. No i dostałem. Ach, i wiedziałem. Cholera, tu przez okna strzelają, Jezu! Co się dzieje w ogóle? Kurde, no. Ja go zdjąłem? Nie, nie, nie. Wystrzelam już naboje, bo mi mało zostało. Nie wiem, czy wejść. Dobra, idę na jolo. W sumie ostatni został. Na górze pewnie gdzieś. Nie ma go. No i dobrze! Co? Nie, nie chcę taba. Co jest? What the... Co? Co? No spoko, dobra. Uuu, nie grałem w ten tryb i się trochę zdziwiłem, what the fuck, o co chodzi, ale... Aha, jesteśmy terro teraz, dobra. Dobra, masno. Kurde! Mm. Kurde, ale jak widzicie, gość mnie zaskoczył, a ja zapomniałem, że miałem bombę. No niestety. Ale ja nie mogę, ale ten drugi meczyk był taki kozacki. Trzech wybiłem, jako sam jeszcze bombę rozbroiłem. No. Taki, no super, naprawdę genialny. No i mi przydzwonił. Przysłowiowo. Dobra, wchodzimy. Walę to. Ja są wszyscy. Nie widzę nikogo.
Chodzę. No i mnie zdjął. Kurde, widzicie jak? Gość kampi w ubraniach. <laughs> X D. No. No, przegraliśmy, ale ciul z tym, no. Co za kamper w ubraniach w ogóle? Nie wierzę. Dobra, jedziemy z kolejnym tym koksem. A, jeszcze chyba dwa mecze i przegramy, cóż. Będą mieli jedenaście, to ile patrzyłem, to, to będzie koniec. Bo jak wbiłem na tą arenę, to no. Ta. Sorry. Oj. Nie! Oj, coś czuję, że już tego raczej nie ugramy. No cóż. Chodźmy. Mm. I mam wrażenie, że to będzie jeden z krótszych odcinków z C S A, ale... Cóż się podoba wejść? Co? O shit. Nie! Ja mam zeza! Nie! A, tu chyba już nie będę robił cięcia, bo to się nie obraca. Dobra, walić to teraz będę kampił. Ale trafiliśmy na jakichś koksów w ogóle. Mam wrażenie, że nagram jeszcze z tego odcinek. Muszę. Z tego odcineczek jeszcze nagrać. Dobra, skampię się też w ubrankach, no bo czemu nie? Dobra. Dobra! Jest dobrze. Schodzę. Dobrze! Easy winek, ale fajnie. A jednak nie będzie koniec. Kurde, nowa broń. A ja miałem bombę? Miałem bombę, jestem debilem. Oh, ale fajny meczek, fajny. Ja, że teraz się włą... O, włamaliśmy się. Dobra, znowu w ubranka. Dobrze. Wchodzimy.
Dobrze. Nie, no mnie zdjął. Super, naprawdę genialnie. No jak widzicie, to już definitywny koniec mecza. No to zobaczmy najgłośniej. Mm, prawie tysiąc głośnych kroków. kroków. Aha, no właśnie. Kapral stopień piąty. Dobrze. Także co, kochani, ja już się z wami żegnam. My się widzimy w następnym odcinku, a ja się z wami żegnam. Do usłyszenia i cześć!